Dziś łączymy się w modlitwie do świętego Michała Archanioła, najpotężniejszego z aniołów bożych, naszego niebiańskiego opiekuna i boskiego wojownika. On jest płonącym mieczem, który chroni nas przed atakami wroga, rozwiązując wszystkie pułapki przygotowane na naszą krzywdę. Ważne jest, abyśmy odmawiali tę modlitwę z wiarą, wierząc całym sercem w moc świętego Michała Archanioła, opiekuna wybranego przez Boga. W tej chwili zapraszam Cię do subskrybowania kanału Jornada de Fe, na którym codziennie poświęcamy się szukaniu zbawienia i wsparcia u Boga, naszego Stwórcy. Podziel się swoimi prośbami modlitewnymi w komentarzach, a także udostępnij ten film osobom, które kochasz. W ten sposób będziemy zjednoczeni w tej wspólnocie wiary. Rozpocznijmy teraz naszą modlitwę do potężnego boskiego anioła, wojownika i niebiańskiego opiekuna. Gromadzimy się dzisiaj w pokorze i wierze, ufając Twojemu wstawiennictwu, aby dokonały się wielkie cuda w życiu tych, którzy słuchają tej modlitwy. Wiemy, że w oczach ludzi sytuacje często wydają się niemożliwe, ale zachowujemy niezachwianą wiarę w moc Boga, który może wszystko. Prosimy przede wszystkim o cud w zdrowiu. Niech wszyscy, którzy cierpią, stawiają czoła chorobom i wyzwaniom zdrowotnym, odczują boskie uzdrowienie dotykające ich ciał. Niech choroby ustąpią, bóle ustąpią, a zdrowie wróci do pełni i pozwoli na obfite i zdrowe życie. Niech ci, którzy borykają się z poważnymi, przewlekłymi chorobami lub w oczach ludzi nieuleczalnymi, dostąpią łaski uzdrowienia. Niech bóle fizyczne i emocjonalne, które was dręczą, zostaną złagodzone, a wasze ciała powrócą do pełni zdrowia i witalności. Prosimy o boskie przewodnictwo i inspirację dla lekarzy i pracowników służby zdrowia, aby zapewnić najlepszą możliwą opiekę. Święty Michale Archaniele, uznajemy, że ból choroby dotyka nie tylko ciała, ale także umysłu i duszy. Prosimy o duchowe i psychiczne pocieszenie dla osób borykających się z problemami zdrowotnymi. Niech pokój i pogoda ducha zaleją wasze życie, pomagając wam stawić czoła próbom z odwagą i nadzieją. Ponadto prosimy o cuda w zakresie profilaktyki zdrowotnej, aby wszyscy zostali pobłogosławieni Bożą ochroną przed chorobami i nieszczęściami. Niech zdrowie będzie stałym darem, pozwalającym ludziom żyć w pełni, służyć innym i świadczyć o wspaniałości Bożej miłości w odzyskanym zdrowiu. Święty Michale Archaniele, uznajemy, że tylko Bóg ma moc dokonywania takich cudów w zdrowiu. Prosimy Cię o wstawiennictwo za cierpiącymi, aby mogli doświadczyć Bożego dotknięcia uzdrowienia, będąc świadkami przejawów Bożej miłości i miłosierdzia w ich życiu.
Patrzymy także na dobrobyt. Prosimy, aby osoby borykające się z trudnościami finansowymi znalazły drogę do obfitości i dobrobytu. Niech otworzą się drzwi do obfitości, długi zostaną spłacone, a w waszym życiu zapanuje obfitość, która pozwoli wam żyć z godnością. Dzielenie się z potrzebującymi to szlachetne i znaczące działanie. Prosimy, aby osoby stojące przed wyzwaniami finansowymi, miażdżącym zadłużeniem i trudnościami gospodarczymi zostały obdarzone cudem dobrobytu. Niech otworzą się przed nimi drzwi obfitości, które pozwolą im zaspokoić podstawowe potrzeby, spłacić długi i żyć godnie. Oprócz dobrobytu materialnego modlimy się o dobrobyt duchowy. Niech każdy wzrasta w duchowej mądrości, odnajdując sens i cel w swoim życiu. Niech wiara wzrasta w siłę, umożliwiając głębszą więź z Bogiem i pełniejsze zrozumienie Jego planu dla każdego człowieka. Wiemy, że dobrobyt to nie tylko samolubne pragnienie, ale błogosławieństwo, które pozwala nam służyć innym i wypełniać naszą misję na tym świecie. Przez boskie wstawiennictwo prosimy, aby pomyślność wpłynęła w życie tych, którzy słuchają tej modlitwy, umożliwiając im bycie błogosławieństwem dla innych i świadkami mocy hojności i miłości Boga. W sferze emocjonalnej modlimy się o dobrobyt emocjonalny. Niech każdy zazna wewnętrznego spokoju, radości i stabilności emocjonalnej. Niech rany emocjonalne zagoją się, a Ty będziesz mogła budować zdrowe i harmonijne relacje z otaczającymi Cię osobami. Prosimy również o pomyślność w relacjach rodzinnych. Niech rodziny borykające się z konfliktami, nieporozumieniami i separacją odnajdą pojednanie i wzajemną miłość. Niech wzmacniają się więzi rodzinne, tworząc atmosferę wsparcia, zrozumienia i miłości. W pierwszej kolejności prosimy o tych, którzy borykają się z konfliktami i nieporozumieniami w rodzinie. Niech rodziny w Polsce zjednoczą się silną i nierozerwalną więzią, budując środowisko pokoju i harmonii. Prosimy również o wzmocnienie więzi rodzinnych, aby ojcowie, matki, synowie i córki zjednoczyli się w miłości, wsparciu i wzajemnym uczuciu. Niech rodzina będzie ostoją miłości i bezpieczeństwa, gdzie każdy znajdzie pocieszenie w chwilach trudności i radość w chwilach świętowania.
Święty Michale Archaniele, uznajemy, że rodzina odgrywa zasadniczą rolę w formacji każdego człowieka i jest źródłem wsparcia i przewodnictwa. Prosimy, aby rodziny zostały pobłogosławione mądrością i rozeznaniem, aby prowadziły swoich członków w dążeniu do prawdy, prawości i wiary. Prosimy również o cud ochrony rodziny, aby Twoje potężne skrzydła mogły otoczyć każdego członka rodziny, chroniąc go przed niebezpieczeństwami fizycznymi, emocjonalnymi i duchowymi. Niech nie spotka ich żadna krzywda i niech wszyscy żyją bezpiecznie. Święty Michale Archaniele, uznajemy, że rodzina jest darem Bożym i prosimy, aby Twoje wstawiennictwo u Boga przyniosło błogosławieństwa i cuda wszystkim rodzinom, które usłyszą tę modlitwę. Niech boskie światło świeci na nich, prowadząc ich do szczęścia, pokoju i miłości. W duchowości prosimy o cud przemiany. Niech ci, którzy są duchowo zagubieni, odnajdą drogę światła i prawdy. Niech odczują obecność Boga w swoim życiu, odnajdą wewnętrzny spokój, mądrość i duchowe przewodnictwo. Niech ich wiara umocni się i niech doświadczą Bożej bliskości we wszystkich obszarach swojego życia. W sferze rodzinnej prosimy o odnowę i jedność. Niech wszystkie rodziny w Polsce doświadczające konfliktów, nieporozumień i separacji odnajdą pojednanie i wzajemną miłość. Niech umacniają się więzi rodzinne, niech w rodzinach zapanuje zrozumienie, przebaczenie i harmonia. Niech wszystkie dzieci, rodzice i małżonkowie odnajdą wspólne szczęście, będąc dla siebie źródłem wsparcia i miłości. Święty Michale Archaniele, wiemy, że tylko mocą Bożą mogą dokonać się te cuda. Prosimy Cię, wstawiaj się za nami u Ojca Niebieskiego, aby dzięki Jego miłosierdziu i łasce te prośby spełniły się w naszym życiu. Ufamy Twojej ochronie i przewodnictwu i dziękujemy Ci za Twoją stałą obecność podczas naszych podróży. Niech Bóg będzie z każdym dzisiaj, jutro i na wieki. Amen.